Siedmiu z prawicy.
Tylu komiwojażerów, że za mało belwederów.
Czy głośniki Pawła Kukiza zmieściłyby się w Belwederze?
Czy jakikolwiek funkcjonariusz BOR potrafi zawiązać muszkę?
Czy Janusz Korwin-Mikke zgoli wąsy? Kto wygra wybory?
Nie wiadomo.
Mamy dość obory.
Wolę grać w lotto.
Wolę być myśliwym
Łatwiej strzelić w jelenia.
niż w kaczkę. Dobry wieczór, ojczyzno!
Dobry wieczór, ojczyzno!
Skandale i hałasy. Witamy Was serdecznie w naszym nowym odcinku.
Dzisiaj porozmawiamy o wszystkich kandydatach prawicy na prezydentów.
Prawie wszystkich prawicy. Prawie.
Ponieważ prawdopodobnie na prawicy jeszcze pojawią się inni pretendenci do tytułu prezydenta.
Do predysponowania bycia kandydatem prawicy na prezydenta.
A więc predestynowani pretendenci prawicy na prezydenta.
Nie, pretendentów było wielu. A i tak wygra kto inny.
Szczerze mówiąc, zastanawiamy się, czy tym razem <laughs> też zwycięży PSL.
Nie, PSL by zwyciężył, jakby miał kandydata. Poważnego. A nie Jarubasa.
Poważanego.
Ja lubię was, Jarubas. O. Prawa strona rośnie w siłę, Duda bus on tour. Znając przeszłość, unikają brzus i mglistych pól. Andrzej Duda, dobry kandydat, ma szansę w wyborach chyba.
Niby prawica.
Ciężko powiedzieć, generalnie śliska ryba. Reszta po 0,5% ma, cóż tendencja taka. Ale kampania jeszcze trwa, kto wie co kryje szafa Lesiaka. Pierwszy z brzegu nazwisko Kowalski, w Polsce to jest standard. Ale przecież już kiedyś był kandydat, piękny Marian. Polityczne ubóstwo, kandydatów jest mnóstwo, na prawicy szok, kandydatów tłok. Mocny kandydat z Dolnośląskiego bardzo chce zmienić nasz kraj. Nie będzie płyty, ręczymy za niego, nigdy nie zaśpiewa ajwaj. Tak to jest on, Paweł K., może nie najpiękniejszy. Za jego rządów mleka i miodu popłynie strumień z ojczyzny piersi. Grzegorzu Braunu, znany reżyserze, niedługo prezydenckie konklawe.
Może już w maju zasiądziesz w Belwederze, bylebyś nie wywędrował na Wawel. Polityczne ubóstwo kandydatów jest mnóstwo, na prawicy szok, kandydatów tłok. Mniej niż 0,5% groźny i dziki kandydat Jacek Wilk. Bez Janusza to już nie to samo, KNP jest bez sił. Kolejny kandydat, raczej prawicy, Janusz Mikke Korwin z partii Korwin.
O, to tak.
Trzymamy kciuki, może się uda, by przeszedł do historii. Panie Januszu, na scenie politycznej ma pan u nas wielkie poważanie. Szacunek się należy za ilość podejść i walkę przeciw nocnej zmianie. Polityczne ubóstwo kandydatów jest mnóstwo, na prawicy szok, kandydatów tłok. Polityczne ubóstwo kandydatów jest mnóstwo, na prawicy szok, kandydatów tłok. Nie mogę się zdecydować, chyba wypruję sobie żyłę. Pluję sobie w brodę, że nie startuje mój kandydat. Głosowałbym na Wojtyłę. Przy takiej ilości prawicowych kandydatów boli nas potylica.
Mamy wspólną.
Czekamy jednak na Stana Tymińskiego, Wałęsę lub Kmicica. Polityczne ubóstwo kandydatów jest mnóstwo, na prawicy szok, kandydatów tłok. Polityczne ubóstwo kandydatów jest mnóstwo, na prawicy szok.
Kandydatów tłok.
Mi się wydaje, że prawica ma szansę.
Mi się wydaje, że też ma szansę, gdyby zsumować wszystkie poparcia dla wszystkich kandydatów.
Realnie w Polsce prawica ma 8% poparcia.
Czyli 8 kandydatów po 1%.
Parcia ma więcej. Parcia ma na 40%, nie?
Ale zostaje jeszcze PO na początku.
Dokładnie. Wiesz, parcie jest tam sobie.
Po i parcie. Obawiam się, że po prostu wszyscy ludzie, cały elektorat, który nie ogląda naszego programu, zagłosuje na jedno, jedyne
słuszne wyjście.
Dziękuję, że wybrnąłeś.
Ja myślę, że oni w ogóle nie znają kandydatów, których chcemy przedstawić.
Drogi internecie, poznaj kandydatów.
Poznaj kandydatów wszystkich po kolei. Od Andrzeja. Andrzej.
Poprzez Pawła.
Andrew, młody, piękny. Tutaj wiecie. Klata nasz pan. Troszkę amfetaminy jak Reagan. I myk. 7%. Nie, 7%. Słuchaj, nie, wiesz. A jakby tak na przykład, wiesz, wszyscy się zjednoczyli? <laughs> Żartowałem.
I proszę Państwa, pierwszy raz doszło w Polsce do sytuacji, w której kandydatem Kongresu Nowej Prawicy Janusza Korwina-Mikke nie jest Janusz Korwin-Mikke.
Tak. Mikke Korwin Janusz nie jest już w Korwin Mikke Janusz, tylko Mikke Korwin i on ma partię swoją.
Korwin.
Jest bardziej prawicowy od prawicy. On już spadł z globusa, jak tak na prawo patrzeć. No i teraz pytanie, na kogo głosować? Ty na kogo będziesz głosował?
No niestety wszyscy moi kandydaci nie startują. Stan Tymiński ani widu, ani słychu stanu.
Czy Stan Tymiński żyje?
Jeżeli ktoś zna odpowiedź, prosimy o odpowiedź.
I suba.
I odpowiedź.
Nie, Stan Tymiński byłby dobrym kandydatem.
Na kogo?
Nie wiem, ogólnie dobry byłby. On taki wyglądał jak dobry wujek. Wiesz, trochę jak Kaszpirowski. Adin, dwa, trzy, WSI.
To Komorowski.
A. Nie, ale on już jest prezydentem. Źle ci się żyje?
No żyje.
Możesz nagrywać?
W sumie ludzie pytają, jak żyć, a jakoś żyją.
Tyle strajków w całym mieście, nie widziałaś tego jeszcze, kopacz. I minister Twitter w służbie Rzeczypospolitej. Wpadłem na pomysł. Znów za rok wybory.
Ale...
No hej, za rok matura.
No tak, ale przecież zamachy to tajemnica.